Cześć kochani, bardzo się cieszę, że dzisiaj mogę przedstawić Wam tak ekspresowy przepis. Mam dla Was recepturę na jogurtowe lody. Zaczynamy. Mrożone owoce leśne. Oczywiście Wy możecie użyć dowolnych, ulubionych owoców. Piszecie w komentarzach, że w Waszych lodówkach zalegają jogurty. To fantastyczne rozwiązanie tego problemu. Do mojego przepisu użyję jogurtu greckiego, wzbogacę go o syrop z agawy i cytrynę. Zobaczcie, jak niewiele składników. Proste przepisy bywają najlepsze. Dokładną listę wszystkich składników znajdziecie w opisie filmu poniżej. Syrop z agawy. Dodajemy go tyle, ile lubimy. Jeżeli lubicie słodki smak, dajcie go więcej. Owoce leśne są dosyć kwaśne, ale ja dodatkowo podkręcę je sokiem z cytryny. Ci, którzy obserwują nas uważnie, to wiedzą, że ja uwielbiam kwaśne smaki. Teraz wystarczy zmiksować wszystkie składniki. Dodam, że jeżeli chcecie poznać inne receptury na wykorzystanie takiego wielofunkcyjnego sprzętu, napiszcie nam o tym w komentarzu. A ja zabieram się za miksowanie. Idealnie. Jeżeli masa nie jest od razu odpowiednio schłodzona, należy ją włożyć do zamrażarki na minimum godzinę. Lody wkładam do zamrażarki, a wy zastanówcie się, z czego przygotujecie te lody i obowiązkowo się tym pochwalcie. Nakładamy. O. Mogłyby jeszcze trochę czasu spędzić w zamrażarce, ale ja jestem niecierpliwa. Wy też będziecie, jeżeli tylko raz spróbujecie tego przepisu. Na sam koniec moje lody posypię musli. Może to też być granola. W końcu to lody jogurtowe. A ja lubię, jak czasami coś chrupnie. Dodam jeszcze świeżych owoców. No i degustacja. Zobaczcie, jakie piękne. Pyszne, lekkie, jogurtowe, owocowe lody.